Weekendy bez tramwajów do Mordoru, zamknięta Wolska i Pętla Kielecka, ale otwarty plac Zawiszy i Towarowa. Zmiany na budowę tramwaju do Warszawy Zachodniej. Swingi jadą do Pesy. Co się stało, że nie działała Warszawa Śródmieście? Podwodna Łódź? Kolej dużych prędkości z Warszawy przez CPK do Łodzi. Większe utrudnienia na budowie tunelu w Wesołej. Czy prace naprawcze w tunelu w Sulejówku? O tym tylko w niedzielę 10 sierpnia. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam już teraz na kolejne wydanie Mniejsza z tym. Ostatnio dużo macie tych materiałów i proszę bardzo, rano Mniejsza z tym dla Was mam w niedzielę, gdyż nie miałem jak go nagrać wcześniej. A wcześniej mieliście filmy z Katowic, live, Warszawa Zachodnia, zresztą do Zachodniej dziś jeszcze wrócimy. Ale dobra, przejdźmy sobie do tego, co jest najważniejsze, czyli jak zawsze awarie w inwestach metra.